A druga rzecz to jest, no też możesz swoją pianką, możesz żelem Eisenberga.
A czym się myje tę twarz? Moją pianką do golenia mam myć twarz?
A czym myjesz twarz normalnie?
Mydłem.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pierwszy odcinek nowej serii, która nazywa się Odkrycia. Chciałabym, żeby pojawiała się co miesiąc i co miesiąc będę Wam pokazywała pięć odkryć, takich pięć rzeczy, które są naprawdę super wow, a których nie da się pokazać przy okazji stylizacji. Ale żeby było trochę ciekawiej, to zaprosiłam Michała, bo lubicie, <laughs> lubicie nasze rozmowy na jego kanale, a dla mnie takie gadanie e, tak samo, ale też może być, nie?
Michał Wyrobek, bardzo mi miło.
Ale,
Nie wiem nawet jak mam chciałem powiedzieć z ręcami i jak, bo to duża społeczność, dzień dobry, przepraszam.
ale weź, że się zachowuj, bo wyjdzie na jaw, że jesteś po znajomości.
Wytnę to wszystko.
Casting był. Casting był do programu Odkrycia u Osy i Michał go wygrał.
Jednogłośnie.
Będą kosmetyki do twarzy i Michał je będzie na sobie testował, plus jeden fajny przyrząd do twarzy, też Michał będzie na sobie testował. Będzie moja ulubiona szminka, o którą zawsze pytacie, nie wiem, czy Michał to przetestuje. Będzie książka i na koniec zostawimy coś, co...
Jedna rzecz, której nie będę na sobie testował.
<laughs> Ale to zostańcie do końca odcinka, żeby wiedzieć, co to jest.
Której nazwa mną wstrząsnęła i dalej mnie trzyma, dlatego się nie odzywałem.
Od razu możecie nam pisać, albo nie od razu, może tak w połowie nam napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba taki format i czy ma zostać i czy mam może zmienić prowadzącego.
Nie, złe pytanie.
A może prowadzącą mam zmienić? Może Michał ma te odkrycia prowadzić.
Jak bardzo wam się podoba? Czy bardzo, czy tylko okej.
Ponieważ Michał występuje bez żadnego makijażu, bez żadnego pudru i tak dalej, to postanowiłam, że zaczniemy sobie od kosmetyków. Przetestujemy go na, je na nim i zobaczymy, czy wydobędziemy takie
Iskrę! Czy ten diament oszlifujemy w końcu? Ale ja już to kiedyś robiłem, znam twoje kosmetyki, bo cię nie było i nagrywałem tu państwu, nie, nie tu, tylko na Instastory nagrywałem.
naturalny glow.
Jak to jest być tobą?
Ja wiem, no nagrywałeś, ale, ale miałeś wtedy maseczkę z glinki i ją znienawidziłeś.
Być jak John Malkovich, tylko z osą. Bardzo. Uwielbiam. Moja cera od razu rozbłysła. Dawaj.
Zaczniemy od tego przyrządu, to jest masażer. To jest masażer ze sklepu Yoga Piękna. Ja Yoga Piękna, Jogę Piękna obserwuję na Instagramie, więc dam Wam tu w opisie też tę dziewczynę, bo te ćwiczenia do twarzy u niej są bardzo proste, krótkie, a naprawdę dają bardzo dużo. Ja odkąd ćwiczę jogę twarzy, pokażę Wam jedno ćwiczenie za chwilę, oraz masuję się tym przez minutę dziennie, to to naprawdę bardzo, bardzo dużo daje.
To ma niepokojąco faliczne kształty, boję się tego dotknąć. Wytnę to.
Ale chcesz sam to robić, czy ja mam Ci to zrobić?
Nie wiem, jak się to robi, no powiedz mi, jak co się robi, co, się, co mam robić, a potem ja...
To ja Ci pokażę, to ja Ci pokażę, poczekaj. Więc tak, zaczynamy od czoła i masujemy czoło, bo to rozprostowuje tutaj te zmarszczki mimiczne. I jak macie lwią zmarszczkę,
To jest lwia zmarszczka?
tak, to jest tak naprawdę według medycyny chińskiej miecz złości, czyli im macie głębszą, To, tę zmarszczkę, tym jednak dużo złości w Was jest i szybko się denerwujecie.
O, czuję, jak się odprężam. Jezu, ile ja się tu uczę.
No więc tak sobie przejeżdżam rano. Czujesz, że Twoje czoło już jest piękne?
Bardzo. O Jezus, młodnieje.
Aha, muszę powiedzieć, że ja go umyłam, żeby nie przenosić moich...
Oczywiście.
Teraz może trochę być dziwnie. W ten sposób się tym masażerem przejeżdża przez brwi.
Czemu ma być dziwnie? Ła! Dlaczego ma być dziwnie? Co się robi? No mów państwu, co się robi, jak Gordon Ramsay, ja będę tu robił.
No, między brwi. Tak. Tak, brwi.
Tak?
Mhm. I ciągniesz, ciągniesz do samego końca, do skroni. No nie skroni, jeszcze dalej.
Nie widzę się, bo monitorek tu mam.
Ważne w tym masażerze to to, że się nie robi, nie natłuszcza się twarzy. On nie ma się ślizgać, tylko że on ma złapać twoją twarz i trochę przemasować. O, czujesz jak złapał?
Mhm.
I z tej strony.
Bardzo.
I tu jeszcze. I uwaga, kolejna ważna rzecz, o czym często
Babcia mi tak robiła, tak. Łapała i mówiła, już nigdy cię nie wypuszczę z chałupy.
o czym się zapomina, to to, że tę limfę, którą tutaj ściągamy, bo ściągamy rano opuchliznę na przykład, trzeba na dół odprowadzić. Czyli tutaj też robimy masaż, możemy też zrobić masaż, to jest ok z tym?
Bardzo.
O, w ten sposób, tu nawet Michałowi trochę się czerwona skóra zrobiła, bo moja się od razu robi czerwona, bo jest bardzo, tak, bardzo delikatna.
Delikatna, subtelna.
To zrób z drugiej strony to samo teraz, żeby było wyrównane.
Co robiłaś? Bo tak odpłynąłem, że nie wiem.
Teraz tu, tylko złap, ale nie tak, o tak. O, i do samego ucha, do samego ucha to prowadzisz. I teraz o jeden niżej, nie musisz wjeżdżać na oko, o jeden niżej. Dobrze sobie radzi, nie? Całkiem. A masz, masz minę. I teraz pamiętaj o odprowadzeniu w dół. Pamiętasz? Tu od ucha w dół. O, bardzo ładnie.
Bardzo się stresuję, dlatego nie wiem, bo napięcie wzrasta i obniża się jednocześnie poprzez te, to urządzenie.
Ale jak się stresuję? Ale czujesz to jakoś, odczuwasz to, czy, czy nie?
Tak. Przede wszystkim, bo wy tego nie widzicie, jest bardzo piękne, piękne urządzenie, pięknie zaprojektowane, jest bardzo miłe w dotyku, mimo że ma faliczne kształty, jest dla mnie niepokojące, ale będzie dla was okej.
Jest jakaś psycholożka, jak to się mówi?
<laughs> To wytnę wszystko. Ja mam różne zaburzenia, przepraszam.
Ona cię zaraz przeanalizuje. Nie w tą stronę.
Mega fajnie. Mega fajnie.
Ciągniemy od środka twarzy.
Jest to bardzo przyjemne, jest to trudno zrobić na wizji, żeby oddać e, oczywiście to uczucie, jak tu wszystko ciągnie w dół i schodzi i tak dalej. Ale bardzo mi się podoba, przede wszystkim patrzę na to już od dawna, bo jest to piękne urządzenie luksusowe, złote, a skromne.
I teraz już wiesz, co w tym... On się na pewno zastanawiał, co ja tym robię.
Przez długi czas byłem lekko zaniepokojony, ale teraz już wiem, jeszcze jestem bardziej zaniepokojony.
Ja mam płytkę, e, chyba się mówi głasza, mam to. E, Mam taki roller zwykły.
Co to jest płytka głasza, bo my nie wiemy tu, przepraszam.
Płytka głasza to jest taka płytka specjalnie wyprofilowana też do masażu. I te rollery, Maja tego używa, to jest w lodówce zwykle taki roller z jadeitu, którym, którym też robi się masaż. I ja nigdy nie miałam do tego cierpliwości, żeby to robić. A ten masażer...
Porównajmy to. Jest to w lodówce tu? Chciałbym to porównać, bo pewnie to jest sześć razy droższe.
Nie, nie wiem, nie pamiętam, ale niedużo.
Ile to kosztuje? trzydzieści dziewięć złotych.
Więc jest niedrogi
Wygląda jak sto trzydzieści dziewięć.
i naprawdę bardzo go lubię. Na pewno są, są bardziej zaawansowane e, rzeczy do jogi twarzy, ale ja staram się zaczynać od najprostszych, żeby w ogóle wyrobić sobie nawyk takiej <laughs> regularności. I e, jak sobie wejdziecie na profil joga twarzy, to tam zobaczycie, że na przykład w korku można ćwiczyć po prostu jogę twarzy. Jednym z takich naj, najprostszych e, ćwiczeń jest takie nadymanie się z jednej i z drugiej strony, czyli to od razu bardzo fajnie robi tutaj na, na te zmarszczki. Naprawdę to działa, naprawdę to działa, ja, ja, ja po prostu widzę, nawet jak się gorzej czuję i tak dalej, jak zrobię masaż twarzy, to ona tak dostaje trochę kolorów.
No przyjemne, takie, że to tak, taki się odprężony czuję.
No, więc, więc masażer, to jest pierwsze, pierwsze odkrycie, czyli my nie za długo o tym gadamy, o jednym masażerze tak długo.
Fajne. Tak, ale ja to wytnę, o wszystko wytnę. Jak tylko mówisz cenę i że fajne.
Kolejna rzecz to są kosmetyki Majki, ma, marki Eisenberg. Ogólnie ciekawa historia z tą marką, ale to opowiem Wam kiedyś. To nie są tanie kosmetyki, ale świetnie działają. Ja mam taką cerę, że zawsze się, wiecie, boję próbować nowych rzeczy. Używam głównie aptecznych kosmetyków, bo moja cera jest bardzo wrażliwa, bardzo, bardzo, bardzo delikatna. Miałam wcześniej krem marki Eisenberg, właśnie ten. To jest krem anti-age, więc będziemy Ci robić anti-age treatment.
dwadzieścia pięć lat to zejdę do piętnastu.
Do dziesięciu. No to jest krem, który ma teraz bardzo modny, bardzo często używany retinol. I jak ja miałam wcześniej ten krem, to on nie podziałał na moją cerę za dobrze i napisałam do Dominiki, która jest przedstawicielką Eisenberga na Polskę i nie tylko, co tu się w ogóle wydarzyło i dostałam opierdziel, że nie przygotowuję twarzy do składników, które są w tym kremie, że one są na tyle mocne, że twarz trzeba przygotować. I pierwsza podstawowa rzecz to jest umycie tej twarzy, nie będziemy tego tutaj robić na wizji. A druga rzecz to jest, no też możesz swoją pianką, możesz żelem Eisenberga.
A czym się myje tę twarz? Moją pianką do golenia mam myć twarz?
A czym myjesz twarz normalnie?
Mydłem.
No więc jak...
Chyba nie powinniś się myć mydłem.
Ja nie polecam mydła jednak do, do twarzy, ale można mieć piankę, ja mam, ja mam też żel Eisenberga i, i mam...
Jestem prosty chłopak. Twoją pianką.
<laughs> Mam taki tonik, on mi się już kończy, więc tutaj ledwo, ledwo na ten wacik go um, wyciągnęłam z tej butelki, bo już jest końcówka, ale też nie chciałam Wam pokazywać nic, czego sama nie wypróbowałam i się tym zachwycać, więc wypróbu- wypróbowywałam to na sobie, a teraz Michał będzie miał taką jednorazową akcję.
Co to robi? Co to robi?
No to jest przygotowanie twarzy, stonizowanie. Mog- mogłeś się w sumie ogolić do tego, ale on bardzo ładnie pachnie.
Przyjemne, zimne. Nie musi być prawda czasu, prawda ekranu. Ma mega ładnie pachnie.
Nie będziemy teraz...
Ja bardzo lubię rodzinę Eisenberg. Moja ulubiona rodzina to jest.
E, nie będziemy teraz Michała, słuchajcie, rozbierać, e, natomiast to, co się nauczyłam ostatnio na moich warsztatach, jak byłam na jodze Kundalini i miałyśmy takie zajęcia zrobienia swoich kosmetyków, to jedna z prowadzących <laughs> nam powiedziała, że pamiętajcie, twarz zaczyna się tu. Czyli tak naprawdę cała pielęgnacja zaczyna się na dekolcie, nie zapominamy o szyi i dopiero później twarz, bo zwykle jesteśmy tak skupione na tej twarzy, że nie sprawdzamy, jak właśnie ta delikatna skóra szyi dekoltu reaguje.
To jest odkrycie dopiero.
No ale tak jak powiedziałam, Michała, nie będziemy tu...
Ja nic nie rozumiem, co ty mówisz w ogóle.
Mm,
Szyi dekoltu?
szyi.
A, szyi dekoltu.
Ale słuchasz mnie też.
Bardzo.
No i pytanie, czy chcesz serum nałożyć sobie sam, czy ja mam ci nałożyć?
A jak to się robi? Serum nakłada się?
No dam ci dwie ten.
Ale czy to zmywa tłuszcz i bakterie różne i tak dalej, czy co to robi?
No najpierw myjesz, to jest jakby pierwsze, a drugie to już jest przygotowanie skóry i tonizowanie. A nie do oczu, bo za ostry jest do oczu.
Tak?
Tak.
Ech, ja się spirytusem myję, więc nic nie jest za ostre.
No wiadomo, że to nie są kosmetyki dla mężczyzn.
I mydłem.
Michał ma krem Eisenberga dla mężczyzn.
Miałem i używałem Dominika przez tydzień i naprawdę zmienił moją twarz, prawda?
Ale skończył się?
Skończył się.
Czy nie przez tydzień używać, tylko dłużej. No na tydzień ci sta-
No dłużej, ale tak intensywnie, że codziennie przez tydzień.
Tak, bo później oszczędzał.
Wyrabiałem nawyk, ale nie chciałem później sobie go zniszczyć. Mam go, znaczy mam jeszcze jest troszkę na dnie, żeby jak jakiś wypadek, coś się stanie na wesele, to będę.
To co, nakładasz sam? Czyli to jest kolejny krok tej pielęgnacji, czyli yy, serum, też anti-age.
Tak. Ale poczekaj, no powiedz mi, co mam z tym zrobić.
Dam Ci to na rękę i wsmarujesz to w twarz i w szyję.
Jak wiadomo, głowa się zaczyna odtąd.
I tu pod oczami też, no ale masz koszulkę, to się nie da.
Ale że nie wolno tak razem.
No obojętne, możesz po prostu...
Bo ostatnio tak zrobiłem i powiedziałeś, że to tak się nie robi. Dobra, no mów, mów, ja będę robił.
Zrób jak chcesz. Ja nie wiem, dla mnie patrzenie, jak mężczyzna nakłada krem, jest bardzo ciekawe, bo my to robimy...
Ja widziałem w reklamie, pani tak robiła. Najpierw sobie tak dawała na łapki.
Nie zapomnij tu o tej okolicy pod oczami, bo to serum jest na tyle...
I później się tak rozsmarowywała, a tam już mąż przychodził czy kochanek.
Ale nie całkiem do oczu to wkładasz, bo mogą cię szczypać przecież.
Wiecie, że ja się myję mydłem, nic mnie nie będzie szczypać. Szarym, jak na kopalni.
Oczywiście możecie wykonać jakiś swój masaż do tego, jakby zrobić z tego swój rytuał, wiecie, wklepywania i tak dalej, bo Michał po prostu, ja nie wiem, on się zachowuje, jakby wcierał coś w siebie.
O tak! Już jestem gotów na ten dzień. Czternasta.
Dobra.
No bo to się wciera, nie? Czy co się z tym robi? Nie wciera się tego, żeby jak najbardziej intens- zintensyfikować ten proces, żeby skóra na...
Wklepuje się. Jak ja bym tak robiła mojej skórze, to by mi cała zeszła chyba.
<sighs> Się odświeżyłem.
Jakie wrażenia, jakie wrażenia?
Mega fajnie, jakieś takie odświeżające, bo to jest zimne, to było przyjemne, bardzo fajne. To, co całe bakterie i zło z twarzy ściągnęło. A to mnie zaraz odświeżyło, mega mi się podoba. Teraz się nakręciłem, to teraz zaczynamy nagrywać?
I teraz jeszcze krem.
Ale to jest, to nie jest tłuste, nie? To zejdzie.
Na twarz też. Na serum nakładasz, bo masz teraz serum i na to, na serum zawsze musisz nałożyć krem.
No ale już przecież posmarowałem.
Lecisz.
A ile tego się bierze?
No weź tyle, ile serum.
Jak Nivea? Ja znam tylko Nivea.
Jezus, ale nie weź mi połowę.
Tyle?
Więcej. Okej. Nie no, jeszcze więcej.
I tyle?
No, spróbuj. No najpierw sobie zrób takie kropki na twarzy, zobaczymy. Jeszcze tu. I szyja.
Bo szyja się zaczyna tu.
Tak.
Twarz. I co teraz rozsmarowuję?
Twarz. Nie będę na ciebie marnować mojego kremu.
Dominika, skończyło się. Do Edmunda na Instagramie zaraz napiszę. Ja za dużo pracy wykonuję, <laughs> prawda?
Wiesz, jaki jesteś teraz czerwony.
Fizycznej.
To się samo wchłania, co ty gadasz?
Bardzo.
Możesz iść umyć ręce, bo na pewno chcesz.
Nie, no serio. Wiesz, ile to kosztowało? Ja to będę... Nie mogę nic zrobić dzisiaj.
Powiem Wam tak, kosmetycznych blogerek z nas nie będzie, ale...
Jezu. Ale co ty gadasz? One się nie znają, to jest...
Ale ja, ja tego używam, tego zestawu konkretnie, bo kosmetyków tej marki używam od dawna, ale używam od prawie dwóch tygodni.
Pra...
Naprawdę zobaczyłam ogromną, ogromną różnicę właśnie w napięciu twarzy i wiele z Was do mnie napisało, że, że jakby to widać. Tym bardziej, że ja na YouTube też nie maluję się jakoś super bardzo. Mam na sobie tylko krem B B, więc to nie jest tak, że Wy nie widzicie mojej skóry w ogóle, bo widzicie, że ona się czerwieni, widzicie moje zmarszczki i tak dalej, i tak dalej. No nie ma tutaj takiej typowej na mnie telewizyjnej tapety.
Ale przyjemnie jest teraz, no. Tak zupełnie jak, jak...
Teraz jak się wchłonęło, ale widzicie, że dostał takiego glow.
No, tak jest taki efekt.
Popatrz, popatrz tu bliżej, żeby cię było bliżej. Jeszcze bliżej.
Poczekaj teraz.
Jeszcze wejdź tam po prostu w ekran. Dla mnie, dla mnie to, co było odkryciem, to faktycznie, że jak zrobisz masaż tym i plus nałożysz kosmetyk, to to naprawdę fajnie działa.
Ale teraz nie żartujmy sobie, już poważna to jest. I później kawa, później espresso. I taka rutyna albo herbata i to już jest...
Jezu, jak ty pachniesz teraz.
No, mega fajnie, nie?
Mm, to są...
Niech magia wróci w związku.
Na, <laughs> naprawdę cudowny taki zapach jest taki świeży bardzo, nie?
Pięknie.
Nie taki ciężki, perfumeryjny.
Nie, to jest taki, to jest zapach róży. No, to jest taki zapach róży, które sobie w, w magicznym ogrodzie rosną i tam biegają sarenki cudownie, pięknie. Od razu widzę, co jest na zewnątrz tych okien.
Wiem, że to drogie kosmetyki są, natomiast moim zdaniem warte swojej ceny, ale jak skończę to, wezmę się za testowanie tańszej serii e, Pharma Series e, A, dlatego że przez przypadek u mojej mamy użyłam tego kremu parę razy i też uważam, że jest genialny, ale kupiłam całą serię, czyli piankę, krem yy, i tonik właśnie i będę testować, ale to właśnie dopiero później, nie chcę mieszać, bo chcę też widzieć, jakie efekty.
Nie, nie wolno mieszać.
Kolejna rzecz, nie będziemy namawiać Michała, żeby testował, to jest szminka, którą ja mam na sobie dzisiaj i to jest szminka, którą mam bardzo często na sobie, to jest moje czwarte opakowanie. E, uwielbiam ją.
No dopiero też.
Uważam, że dla zimnych typów, dla zimnych typów kolorystycznych to jest w ogóle idealny, idealny odcień. Ona też bardzo długo trzyma się na ustach. Ja też nie jestem jakoś super dokładna, jeśli chodzi o makijaż, więc nawet jak coś krzywo nią pomaluję, to i tak nie widać, więc jest to dla mnie super wygodne. To jest zwykła szminka zero sześć z Sephory, taka w płynie.
E, I ja w ogóle bardzo lubię całą tę serię, ale to jest zdecydowanie mój ulubiony kolor i on zawsze bardzo, bardzo fajnie robi mojej twarzy po prostu. Dobra, więc tyle kosmetyków. Teraz może, jak już się tyle nagadałam o kosmetykach, to jeszcze do książki przejdę, że niby jestem oczytana.
Ale mi się to serio podoba, bo nie chcę, żeby panie odebrały, że to jest, wiesz, że to sobie jaja robimy czy coś takiego. Naprawdę to jest przyjemne bardzo.
Im dłużej siedzisz z tym na twarzy, nie?
Tak, to jest bardzo przyjemne, a ja naprawdę używałem tego kremu, bo ja nie używam żadnego kremu oprócz Nivei, którą mama mi dała, jak miałem pięć lat.
Tym bardziej czujesz.
Używałem tego przez tydzień i po paru dniach widać, że ta skóra zupełnie inaczej wygląda. Ona zupełnie nawet inaczej światło odbija i człowiek się zupełnie inaczej czuje, bo ona jest jakaś bardziej sprężysta czy coś takiego.
Szczerze mówiąc, przy tych masażach i po tym dbaniu o siebie nie trzeba nawet robić makijażu, znaczy ty nie robisz, ale wystarczy się tylko lekko upudrować, może nałożyć trochę korektora pod oczy i naprawdę nawet fluid czy krem B B przestaje być jakoś super potrzebny. Więc no ja jestem fanką, dlatego pokazuję, tak?
Fajne. Dobre rzeczy, jakościowe rzeczy są zawsze warte zainwestowania, prawda?
Uważam, że to jest naprawdę, naprawdę fajne.
W siebie.
Kolejna rzecz, książka, bo pytałam Was kiedyś, czy Was interesuje, co ja czytam i dlatego te odkrycia między innymi powstały, żeby też książki mogły, miały jakiś format, w, której się, w którym się pojawiają. To jest książka, która nosi tytuł Jedna rzecz. Jest wydawnictwa Galaktyka i to jest, słuchajcie, książka, ja w ogóle mam taką przypadłość, Michał o tym wie, że jak ja czytam poradniki, to je od razu wprowadzam w życie. Od razu po prostu. Od razu wprowadzam, bo <laughs> o, się ze mnie śmieje.
Tak, poradnik związkowy bardzo zmienił nasze życie.
Właśnie jeśli chodzi o związkowy, jak macie jakiś związkowy poradnik, to wpiszcie w komentarzu.
Nie przysyłajcie. Dziękuję.
Ja nie czytałam ani jednego poradnika, jak sobie radzić w małżeństwie.
Nie, dziękuję. Nie, bo ona to wprowadzi od razu w życie. Po co to?
E, więc jak macie jakiś taki, wiecie, psychologiczno jakiś tam e, poradnik w związku, jak się dogadać, e, to ja chętnie przeczytam, a później Wam zrecenzuję w odkry- odkryciach.
I później zobaczymy, czy ten związek przetrwa, więc dobierajcie uważnie słowa i książki.
Tak, uważaj, jeśli lubicie nas oglądać razem, to uważnie dobierajcie te książki, które nam polecacie.
Ładnie wydana.
Chcesz Państwu powiedzieć, jak wygląda Twoje czytanie książek?
Bardzo. Ja czekam, aż Monika przeczyta i później mi wszystko streszcza.
Michał uważa, że każdą...
A ja później wychodzę do pracy albo gdzieś i mówię, że to ja przeczytałem, bo takim jestem człowiekiem.
Michał ma taką teorię, że każdą książkę da się streścić w trzech zdaniach i
Tak, bo jakiś filozof powiedział, wszystko, co da się powiedzieć, da się powiedzieć prosto. O tym, o czym nie da się powiedzieć, o tym należy milczeć. I Monika mi cudownie streszcza. Ja na przykład wiem, dzięki tobie dziękuję, że to jest warta uwagi książka. I część rzeczy nawet moi pracownicy część z tego już wdrożyli.
której nigdy nie przeczytasz. W każdym razie to faktycznie jest taki poradnik trochę biznesowy, trochę o produktywności, trochę po prostu o życiu, można powiedzieć, bo, bo mimo, że skupia się na prowadzeniu firmy, to tak naprawdę pod takim kątem filozoficznym też jest bardzo ważny.
Bo tytułowa jedna rzecz to jest właśnie, najprościej rzecz ujmując, jedna rzecz. To jest poradnik o tym, żeby skupiać się jednocześnie na jednej rzeczy. Wprowadzacie nawyki, chociażby był to właśnie nawyk masowania twarzy, to żeby zaczynać od czegoś prostego, od jednego masażu, nie iluś na raz, nie iluś przyrządów na raz i wyrabiać sobie nawyk. Książka też obala szereg mitów. Dla mnie to było mega ciekawe, że ta <laughs> książka na przykład obala mit o tym, że wystarczy dwadzieścia jeden dni, żeby wyrobić nawyk, bo jednak większość badań pokazuje, że potrzebujemy sześćdziesięciu sześciu dni. To, co jest ciekawe, to to, że my właśnie przyjmujemy takie różne twierdzenia, jak na przykład, nie wiem, nie wolno łączyć brązu z czernią, jeśli chodzi o naszą stylizacyjną tutaj branżę, czy inne. Ludzie to powtarzają, my w to wierzymy i nikt tego tak naprawdę nie, nie weryfikuje, więc z takimi przekonaniami ta książka się też rozprawia. No i ponieważ ja zaczęłam ją czytać, od razu chciałam Wam o niej powiedzieć, ale też wiecie, no prowadzimy tutaj firmę Osa, Osobista Stylistka i na przykład szykujemy dla Was webinar, który będzie w poniedziałek o dwudziestej. Macie link do zapisów w, w opisie filmu. W poniedziałek na naszym zebraniu właśnie firmowym ja powiedziałam, słuchajcie, jest jedna ważna rzecz, na której my się musimy w tym tygodniu skupić i to jest przygotowanie webinaru w taki sposób, żeby wszystkim kapcie w domu pospadały, jak będą ten webinar oglądać i tak, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik. I pomogła mi ta książka w tym, żeby po prostu podjąć decyzję, co w danym tygodniu, w danym dniu jest najważniejszą rzeczą do zrobienia, a co totalnie, totalnie gdzieś się e, może zjechać na, na dalszy plan. Więc skupienie się na jednej rzeczy, niezależnie czy czytamy jedną książkę, czy wprowadzamy jeden nawyk, e, czy dopieszczamy jeden nasz produkt, jest tutaj faktycznie kluczowe. To jest książka, która naprawdę, naprawdę każe się skupić na tym, żeby z tych pięciu rzeczy, które chcemy zrealizować, cztery bezlitośnie odrzucić, skupić się na jednej, ale zrobić to na maksa, na maksa dobrze. Więc książkę polecam, jak chcecie się zmobilizować, jak chcecie sobie coś usprawnić i tak dalej. Nic nie powiedziałaś, kochanie. Jesteś współprowadzącym.
Bardzo dobra książka. Ja kojarzę, jak Monika była zmotywowana tą książką na poniedziałkowym spotkaniu Osy. Ja się bałem odezwać, bo tyle tu jest pomysłów. Mój kolega Jacek ją zrecenzował. Nie kto inny ją napisał, tylko Gary Keller i Jay Papasan.
Dobra, nieważne. On, jeśli chodzi o książki, to on nic nie będzie wnosił do tego programu.
To jest... Zaczęłaś czytać Tim Ferriss four Hour Work Week, bo ja ci ją poleciłem, przeczytałem. Bardzo dobra książka.
Bo to jest jedna z trzech, które przeczytałeś w życiu.
Bardzo, oprócz Chłopców z Placu Broni, ale ta jest bardzo fajna. Myślę, że to będzie czwarta pozycja.
Ostatnia rzecz, czy przedostatnia, ile mamy rzeczy? Miało być pięć. Zestaw Eisenberg raz.
Szminka dwa, masażer trzy, książka cztery. I piąta rzecz.
Coś, na co ja czekałem, co mi się przyda, co jest ważne,
Słuchajcie, bo e, to, to taka rozmowa w, w kuluarach, na backstage'u e, była taka, słuchaj, ja bym chciała powiedzieć o majtkach menstruacyjnych.
co mnie nie niepokoi.
Czy ty chcesz przy tym być i współprowadzić ten program, czy nie?
Peszy mnie to słowo, ale idźmy. Nie wiem, dlaczego mnie peszy, no. Mnie po prostu peszą takie rzeczy, ale myślę, że większość facetów... Yy, zapytajcie partnerów, myślę, że też by się speszyli, czy nie?
Znaczy nie, no na pewno, na pewno to jest temat, wokół którego jest dużo...
Próbowałem znaleźć męski ekwiwalent, ale moja wyobraźnia odcięła, bo, bo było to niepokojące, czy nie? Czy jest coś takiego?
Wokół tego narosło naprawdę bardzo dużo mitów. To by mógł być temat na cały odcinek, jak się robi z tego tabu i tak dalej, i tak dalej. No u nas się dość otwarcie w domu o różnych rzeczach rozmawia. Testowałam majtki menstruacyjne już w czerwcu, ale właśnie chciałam poczekać i zobaczyć, wiecie, jak, jak mi się będzie z nimi żyło przez ileś tam razy. I uważam, że to jest po prostu odkrycie roku, jakie to jest wygodne, jakie to jest proekologiczne i jak wszystkie mity, które gdzieś tam nam pojawiają się w głowie, że to po prostu niemożliwe, żeby mieć... To są to takie majtki ze specjalnym wkładem, który wchłania to, co ma wchłaniać, więc nie...
One są tu, na zdjęciu zamiast mnie.
<laughs> Tak. Zamiast Michała widzicie teraz tutaj majtki menstruacyjne. Ale tak na poważnie, to po prostu poleciłam to wszystkim moim koleżankom i uważam, że to jest super wygodne, że nie ma się czego obawiać i naprawdę te rzeczy, o których piszą producenci na stronach, tu Wam wklejam um, producentów, których ja testowałam. Wszystko tam jest prawdą, więc jakby nie będę się tutaj rozwodzić na ten temat, bo też nie jestem super specjalistką, ale jeżeli szukacie jakiejś bardziej ekologicznej alternatywy, to polecam Wam całym sercem. Sprawdźcie sobie, wypróbujcie, bo naprawdę jest to sztos. No i dałeś radę. Chcesz coś dodać?
Ale to nie jest dla mnie problem. Jest okej, po prostu jakoś to słowo mnie niepokoi często.
Mało tego, one są całkiem ładne.
Tak, są ładne, przyjemne.
Są, są, są ładne, są fajne, wysokie, wyglądają naprawdę dobrze, więc tutaj niczym nie musicie się przejmować. Zamówcie jedne, sprawdźcie. Jak ja zamówiłam jedne, to później domówiłam więcej i jestem z tej zmiany super, super, super zadowolona. No dobra, mamy to.
Czy ja byłem wkurzający w tym odcinku? Bo tak sobie pomyślałem, ale starałem się naprawdę z całego serca, pani Katarzyno, starałem się nie przeszkadzać Monice. Naprawdę, starałem się nie przeszkadzać.
A to pani Katarzyna zawsze mówi.
Napis, no nie tylko, dużo tam, ale ja zaadresowałem to od razu, te obawy. Starałem się nie przeszkadzać, być spokojnie.
Ja Wam bardzo dziękuję, bo na kanale Michała faktycznie jak on cały czas mnie zagaduje i nie dopuszcza do głosu,
Nawet teraz, widzisz, prawie że ci nie przerwałem.
to e, piszecie, żeby mi nie przerywał.
I on się naprawdę stara, wierzcie mi.
Ale spokojnie, nie będzie mnie tu już. Dzisiaj jestem.
Nie no, w odkryciach będziesz raz na miesiąc.
Jestem w odkryciach, bo jestem odkryciem.
Najważniejszym odkryciem miesiąca jest Michał Wyrobek, jego kanał na YouTube, jego y, Instagram o kawie, przepiękny, także idźcie, lajkujcie.
Piękne nazwisko. Piękny chłopak. Jezu, dziękuję, aż się wzruszyłem teraz, naprawdę.
On jest bardzo zabawnym facetem.
Jestem, ale teraz te wzruszenia, prawie że, ale zobacz, parę łzami tu poleciała. W każdym razie jeszcze chciałem powiedzieć, że mimo, że ja tu jestem, nie lękajcie się, zasubskrybujcie kanał Moniki, mimo, że ja jestem wkurzający na maksa, to ona wkłada bardzo dużo pracy i serca, a dużo ogląd jest sama i, i później patrzy, czy, czy panie je lubią, czy obserwują, także zaobserwujcie Monikę, bo jest dużo wyświetleń, ale nie klikacie subskrybuj, naciśnijcie e, subskrybuj.
Zwykle jestem tu sama na tym kanale, bez niego.
Monice będzie bardzo miło, e, ja będę miał miłe życie wtedy. Zróbmy to dla siebie.
Okej, czekam na Wasze komentarze, może któraś z Was używała tych kosmetyków, może któraś z Was używała masażera, może któraś z Was czytała tę książkę. Chętnie z Wami podyskutuję w komentarzach i widzimy się za tydzień już w stricte stylizacyjnym odcinku.
A może niech panie napiszą, o czym by chciały usłyszeć. Co by chciały, żebyś przetestowała.
To są...
Jakie mają swoje odkrycia.
Może na... O, napiszcie o swoich odkryciach.
Jakie macie swoje odkrycia.
Napiszcie o...
Dajcie znać w komentarzu, bo to jest bardzo fajne i Monika też je przetestuje na mnie i to będzie bardzo ciekawe i zdamy wam relację.
Tak, tak. Okej, a teraz już bardzo Wam dziękujemy. Jeśli Wam się podobało, dajcie lajka, to będziemy wiedzieć, że mamy odkrycia nagrywać częściej.
A jakże nie, to już nie.
To w dół, to w dół. Jakoś przeżyjemy.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia.